Kolejny dzień. Więc hej, cześć, witajcie, z tej strony Calak, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jesteś w prawdziwym życiu, tak jak, może nie zwykle, ale tak jak często, o, <laughs> tak jak często, ale dobra, ja muszę posprawdzać, bo potem wam pokażę, jak będziemy u Skwary, bo u Skwary jest takie niby przejście na dach, bo panowie zamontowali kamerę, antenę, więc to będzie fajne, bo w końcu mogę popracować. Tutaj muszę się zalogować, hasło o pi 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 pi. Dobra. Hasło wpisane. To się za godzinę powinno zalogować, ale dobra. Skwara! Skwara!
No halo, ja tu oglądam film.
Skwara! Jaki?
Stranger Things. To ja wracam do mojego serialu.
Dobra, to dzisiaj odcinek bez Skwary. Więc widzowie, zostawiliście ile łapek? Zostawiliście 6 łapek w górę. No nie poprawiliście się, bo tyle samo co w poprzednim odcinku, ale mamy już 205 monet. I muszę pokazać ci coś, Skwara. Bo ile myślisz, że by jeden pokój kosztował?
Okej.
Jeden pokój, jeden twój i jeden mój. Osobno.
50.
No właśnie. I za tyle bym go sprzedał, bo tu jest dużo pokoi, zauważyłem. Na przykład ten jest za 50 i bym mógł się przeprowadzić i od razu sobie tamten sprzedać i bym wyszedł na zero. Ale mi nie o ten chodzi, bo bym się dla takiego jednego, bo mój cudowny komputer, który się loguje godzinami, pokazał mi, jakie są domy na sprzedaż i na przykład jak sobie tu pójdziemy, które To jak sobie tu wejdziemy, to nie tu, to tu mamy 50 zł za pokój i tu mamy 50 zł za pokój i moglibyśmy się tu przeprowadzić i tamte sprzedać. I byśmy wyszli na zero, abyśmy mieli nowe mieszkanie.
Nie wiem jak ty, ale mi się podoba, bo wygląda lepiej okolica niż tam.
Mi się podoba, bo popatrz, jak tutaj, bo oglądałam to mieszkanie zablokowane, ale byłem poza odcinkiem jeszcze wieczorem z takim panem i on mi oprowadzał po mieszkaniu i popatrz, z tego mieszkania jest wyjście tutaj, o, w to miejsce i tutaj jest taka ławeczka i możemy sobie zjeść, napić się, a pan mówił, że można wyburzać ściany i robić z nimi co się chce, a je odbudować i tutaj byś mógł mieć drzwi i byśmy mieli taką osobną strefę, bo tutaj byłby murek, ja bym miał tutaj drzwi i na tą stronę, a ty byś miał stąd drzwi tutaj.
No okej. Znaczy jakbyśmy mieli się tu przeprowadzić, to ja oczywiście biorę swoją antenę i telewizor, bo nie chcę sobie patrzeć na ten kubek TV. Bo się skończył sezon ostatni.
<laughs> A ile było?
Jeden, bo zbankrutowali, nie wydali więcej.
No, napiszcie w komentarzu, jak komuś się chce, czy chcielibyście, żebyście my się przeprowadzili i na następny odcinek się to okaże, no bo zapłatę robimy po odcinku, bo mamy taką specjalną kartę YouTube'a. Ale skwara nie tędy, bo ja wiem, że mógłbym zbierać na Whiplasha, ale też mógłbym kupić sobie to normalne auto i kupić radio i by mi wyszło 160 za to auto i bym mógł zamówić na kolejny odcinek i bym miał auto. Ale Skwara, zadecyduj, kupić to auto z radiem, czy czekać na Whiplasha z radiem?
A ile ma złoty?
205.
To chyba zbierać na Whiplasha.
Okej, więc Skwara zadecydował, a ty jakie byś chciał mieć autko, jakby cię było stać?
Powiem tak, to niespodzianka, zobaczycie za kilka odcinków, jak będę miał pieniądze, bo mam 75.
Więc zostawcie łapkę w górę, żeby Skwara miał pieniądze na to. Bo kto by nie chciał zobaczyć, jakie auto będzie mieć Skwara, jak będzie mieć, żeby nie zamówił sobie jakiegoś wózka sklepowego. Bo jest takim naleśnikiem, to by idealnie tam pasował.
Czuję się obrażony.
Ale na przykład tutaj, popatrz, jest sklep ryb i masz koszulki do wyboru.
Może to są koszulki dla ryb.
Łyby nie mieszkają.
Ej, to tak są dziwne jak w sklepie, gdzie są ryby i rzeczy do ryb, jest namiot.
Ale na przykład kajak, no na łowienie ryb by mógł, więc to jest jedyna rzecz, która pasuje do tego. Tak troszeczkę, on odrobinkę, ale pasuje. O, ktoś tu widziałem. O, dzień dobry. Co panowie sprzedają? Mógłbym kupić śledzia, mięso, kurczaka, bekon, parówki, czy co? Halo?
Patrz, tutaj masz jakąś specjalną ofertę.
Halo?
To pisze.
Ale popatrz, na przykład tutaj, jak popatrzysz, to on jest taki chudy. Ej, chodzi pan na siłownię? Halo? Proszę pana. Do widzenia. Dobra, tu mamy pralnię. O nie, zadzwoniło, musimy się stąd zwiewać, bo jeszcze ktoś podejdzie i powie: hej, chcecie skorzystać? Ale w sumie moglibyśmy sprzedać i byśmy byli 100 monet na plus, a jak będziemy 100 monet na plus, to będziemy mogli jak będziemy 100 monet na plus, to będziemy mogli sobie coś kupić, czyli możemy sprzedać domy i mieszkać. O, tu jest taki ładny krzaczek na przykład.
Albo na przykład, no tu, nie widzisz, tu jest taki ładny krzaczek, o, moglibyśmy tu.
Który?
Albo o, popatrz, nikt by nas nie podglądał, jakbyśmy o tu skład.
Ale co tu?
Dobra, jeszcze jak oglądałem przez laptop, to jest jeszcze kilka pokoi. Na przykład tu jak przejdziemy sobie, to tutaj na przykład jest dom i mamy 300 zł za ten dom. Czyli bym mógł nie kupować DeLoreana, a kupić dom.
Nie wiem, czy ci się to opłaca.
Totalnie nie. Ale jeszcze chodź, bo zapomniałem ci coś pokazać, jak przechodziliśmy. O, jak tutaj się pójdzie, to za to, że napisali pokój przez U otwarte, to przecenili na 150.
Aha.
Jeszcze mam kilka pokoi, bo nie wszystkie chyba zobaczyłem, ponieważ laptop mi się wyłączył, bo się włączał 2 godziny i się rozładował po 10 minutach oglądania. Ale popatrz, tu idziemy, idziemy. I na przykład tu masz 50 zł za ten pokój.
No, ale to już byliśmy.
Halo, no nie, zamknięte, zamknięte, zamknięte i zamknięte. Się poglądać, ale mi nie dali.
Ale jak będę mieć auto, to będziemy mogli się przeprowadzić, pojechać tam.
Czyli nie, super będzie na plażę pojechać w końcu.
No. Ale już zapadła noc, to chodź może do domu i jeszcze porozmawiamy. No, wchodź. I popatrz, bo... O, komputer już się zalogował, super. Możemy jeszcze przejrzeć. Aha, rozładował się. Nie no, fajnie. Ale jakbyśmy chcieli się przeprowadzić jeszcze, to jeszcze potem popatrzę, jak on się w końcu znowu naładuje, to potem popatrzę, czy nie będzie jeszcze gdzie indziej pokoi i nad tym się jeszcze potem zastanowię, czy nie znajdziemy jakichś innych lepszych pokoi, może w lepszej miejscówce, więc chyba idziemy spać. To
No, okej.
pa.
No to pa.
Co to był za dzień? Dobra, idziemy spać.